Witamy ponownie w Prosto z Kadru. E, zaczniemy od takiej edycji specjalnej naszej prasówki, jak zwykle co tydzień, e, ponieważ tym razem chciałbym porozmawiać o zbliżających się wydarzeniach komiksowych, które na nas czekają już za tydzień. E, fan komiksów w Polsce ma naprawdę bardzo fajnie, ponieważ e, właśnie za siedem dni, w ten weekend, następny ten weekend, następny weekend, e, praktycznie ludzie z całego świata, z całego kraju będą mogli się wybrać do jakiegoś najbliższego z tych trzech miejsc, ponieważ będziemy mieć, e, będziemy mieć między innymi Leszka, czyli lubelskie spotkania z komiksem. E, będziemy mieć też Dwutakt, który odbywa się w Toruniu. No i tutaj <laughs> przede wszystkim, e, no, jako lokalny poznaniak tutaj e, muszę powiedzieć, e, Dzień darmowego komiksu w Bibliotece Uniwersyteckiej. No ale zanim do tego przejdę, taki przegląd na szybko tego, co nas czeka w innych miejscach. LeSzeK odbywa się w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Lublinie. Potrwa od siódmego do ósmego maja. W programie dużo, dużo programu. Tutaj jak przeglądam spis tego wszystkiego, możemy się z nim zapoznać między innymi na Facebooku. Wydarzenie nazywa się Siódme Lubelskie Spotkania z Komiksem, przy czym siódme jest zapisane rzymsk- rzymską cyfrą. No i mamy tutaj chociażby przegląd najlepszych komiksów wydanych od początku roku. Mamy dużo o superbohaterach, szczególnie z uniwersum D C. Mamy tutaj wśród prelegentów moich dobrych znajomych Damiana Maksymowicza i Krzysztofa Tymczyńskiego z D C Maniaka i Image Comics Journal. Wśród gości e, możemy tutaj spotkać między innymi Marcina Rusteckiego, Daniela Grzeszkiewicza czy Dominika Szcześniaka, e, czyli autorzy komiksu e, Gestalt. No i oczywiście wiele, wiele innych atrakcji w ciągu tych dwóch, e, dwóch dni. Serdecznie polecam, jeśli jesteście z okolic. No ale na przykład jeśli jesteście bardziej z okolic e, Torunia, to odbywa się tam Festiwal Kultury Popularnej Dwutakt. E, sama impreza potrwa, będzie się odbywać właśnie e, siódmego maja w Centrum Kultury Dwór Artusa na Rynku Staromiejskim sześć. Również program do zapoznania się na wydarzeniu facebookowym. W opisie są wszystkie, e, wszystkie, mm, wszystkie szczegóły. E, Wśród gośćmi, wśród gości znajdziemy między innymi Marka Raczkowskiego, Tadeusza Baranowskiego, e, Edwarda Lutczyna, czy rysownika Ratmana Tomasza Niewiadomskiego, no i twórcę postaci Likwidatora Ryszarda e, Dąbrowskiego. Co ciekawe, e, Tutaj się jeszcze wśród takich znanych osób pojawi się również Maciej Dąbrowski z kanału Z Dupy, którego prawdopodobnie e, kojarzycie. A swoją drogą widziałem też, że niedawno chyba puścił jakąś nową serię filmików, gdzie chyba e, wspominał coś o stu nabojach. E, jeśli się mylę, poprawcie mnie proszę, ale zachęcam, zachęcam sprawdzić. No i właśnie za tydzień w Miejskiej Bibliotece Uniwersyteckiej e, przy ulicy Ratajczaka trzydzieści osiem przez czterdzieści e, odbywać się będzie Dzień Darmowego Komiksu, międzynarodowe święto, które e, ma właśnie wyznaczoną datę na siódmego maja każdego roku. W Poznaniu odbywało się na różnych, e, w różnych dniach ze względu na to, że tutaj jakby mamy właśnie okolice e, jakby naszego, tych naszych lokalnych świąt, no ale tym razem udało się nam zrównać z tą datą międzynarodową. Tutaj i tutaj, no cóż, nazwa mówi sama za siebie, będzie mnóstwo <laughs> darmowych komiksów do odbioru. E, Tutaj dostałem informację od organizatora, że będzie około dwóch i pół tysiąca komiksów do rozdania, około dwóch i pół tysiąca pochodzących z, e, z tych komiksów, które zostały wydane w Stanach e, Zjednoczonych. E, Ale poza tym będzie też tysiąc egzemplarzy darmozinu, czyli takiego zina stworzonego e, ze zgłoszeń od, od e, tutaj jakby naszych tutaj z Polski artystów. Była akcja na zbieranie właśnie takich form krótkich komiksowych na dwie, trzy strony. No i właśnie z tych wszystkich zgłoszeń powstał ten darmozin. Poza tym e, będzie jeszcze wiele innych publikacji do rozdania za darmo, w tym też chociażby e, zadar od naszego współprowadzącego Filipa Bąka.
Dzień dobry w ogóle.
<laughs> Filip nagle zaskoczył i postanowił przyjść z jakiegoś powodu. Filipie, co ty tu robisz?
Nie, nie, nie. A przyszedłem, bo się nudziłem w domu, to poprowadzę sobie audycję. Nie, żartuję oczywiście. No jak komunikacja miejska płata różne figle i czasem nawet, no cóż, muszę się przyznać, bez bicia, no spóźniłem się.
Zdarza się najlepszym.
No, chociaż bardzo chciałem, wyszedłem oczywiście bardzo szybko, przed czasem z domu, no to jednak czasem tak wychodzi i myślę, że no siła wyższa. Ale tak, przygotowałem zina Zadar na rybach.
Zadar na rybach.
Zadar na rybach. To będzie druga część, bo rok temu jakoś tak wyszło, że z Aleksandrem Gniotem się dogadaliśmy i poszedł zin osobny Zadar sam w lesie. Bo miałem takiego gotowego shorta i nie wiedziałem, co z nim zrobić. Tak właśnie był pomysł, że a to może go zrobimy jako taki zin. No ja pomyślałem spoko i tak stwierdziłem, że to jest dobry pomysł, żeby podtrzymać jakby taką, stworzyć z tego tradycję. No i przygotowałem, co jest zabawne. No jednak historia Zadar na rybach okazuje, okazała się trochę zbyt dla dorosłych.
O.
I Olek miał parę poprawek i do okładki, i do treści.
Czyli innymi słowy miałeś nad sobą redaktora, który ci zasugerował, co, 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 co trzeba zmienić, aby publikacja nadawała się na publikację w bibliotece.
Dla dzieci. Tak, ale to bardzo dobrze, ponieważ jakby ja mam dzięki temu dwa komiksy, materiały na... Ponieważ jako Bąkart, swoje podziemne wydawnictwo, to już się pochwalę, później własnym sumptem wydam Zadara, ale ten Zadar już będzie się różnił od tego bibliotekowego i okładką, i pewnymi drobiazgami w scenariuszu.
Skoro mamy już autora jako gościa naszego audycji, <laughs> to może Filipie, opowiedz, kim jest Zadar?
A wiesz co, to jest taki mój projekt, który chodzi za mną od liceum.
O!
Tak, i tak w skrócie.
W sumie to bardzo dobrze się wiąże z tematyką jednego z komiksów, którego będziemy omawiać, ale może nie będę wyprze...
Liceum?
Nie wyprzedzajmy faktów, ale dobra, mów swoje, potem wrócę do tego tematu.
No nie, no taka, wiesz, no nie chcę się tutaj za dużo czasu marnować antenowego, no chodzi, to jest taki pomysł, który, no wiecie, każdy z was pewnie swego w pewnym momencie swojego życia chciałby mieć taką serię, taki tytuł, który by ciągnął, ponieważ nad, został natchniony jakimś, nie wiem, filmem takim popularnym, e, tudzież komiksem. No więc ze mną było dokładnie to samo, tylko że jakby człowiek e, no, nie ma tej pewności siebie, cały czas dopracowuje swój warsztat, żeby to jednak jak już coś zrobi, to żeby to było ładne chociażby. No i tak to się ciągnęło. I Zadar ogółem to jest um, taki słowiańska fantastyka. Ja to na to mówię, że to jest połączenie e, Kajko i Kokosza, Wiedźmina i Naruto.
O! Wow, to jest taka bardzo spodziewana, niespodziewane bardzo połączenie.
No taka mieszanka specyficzna, nie?
Taka mieszanka, no wybuchowa wręcz można by <laughs> powiedzieć. Połączyłeś trzy ze sobą skrajnie, potencjalnie niezwiązane ze sobą rzeczy.
Znaczy ze sobą się łączą, nie?
Wow.
Ten, ten klimatem fantastyki. Jakby Kajko i Kokosz, Wiedźmin mają ze sobą więcej wspólnego niż ten Naruto.
No tak.
Chodzi mi bardziej, może Naruto, chodzi o taki sposób przedstawiania walk, animacji. To mnie jednak kręci.
No tak, bo Naruto słowiański nie jest.
Naruto nie, nie.
<laughs>
No, w zasadzie to nawet, nie, no jest taki japoński, bo tam jest ta kultura japońska wplatana.
No jest, jest ściśle związany z japońską kulturą, chociaż teraz, teraz to jest takie bardzo popularne od jakiegoś czasu, zresztą popularne, zawsze było to ciekawe, kiedy ktoś chciał przenieść dla zwykłego eksperymentu coś z jednego takiego właśnie otoczenia, adaptując go do innego. Ja swego czasu pamiętam, że bardzo dużo widziałem właśnie takich jakby wizualizacji, co by było, gdyby rzecz X działa się w Y. Na przykład swego czasu bardzo...
Co by było, gdyby Batman był w Image Comics?
<laughs> Nie, teraz mówisz o wydawnictwach, a nie podłożach, no wiesz. No tak, w D C mamy, w D C czy w Marvelu, w Marvelu mamy What If, w D C mamy tak zwane Elseworldy, czyli jakby postawienie postaci w zupełnie innej rzeczywistości. Na przykład na Dzikim Zachodzie to jest taki bardzo popularny temat.
Masz na myśli to, że Batman cofał się w czasie i w przestrzeni, był Batman jaskiniowiec, Batman właśnie pirat.
Też, ale, ale, ale jakby tutaj jak, mm, takie opowieści tego typu, takich faktycznie, gdzie to nie było tak, że Batman się cofnął w czasie, tylko że faktycznie od samego początku istniał tam gdzieś na tym dzikim zachodzie z resztą Ligi Sprawiedliwości, tego typu historie były, nie? No to, no, no, oj tam, przestań.
Okej, okej, ty jesteś ekspertem.
To ty jesteś ekspertem od kultury słowiańskiej, rozumiem.
Nie, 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 broń Boże, to jest tak, że
Właśnie, bo ty, ty to podejmujesz, to jest temat na poważnie, na luźno, w pół na poważnie, w pół na...
taka komediowa, to jest właśnie taka historia komediowa. W zasadzie słowiańska fantastyka jest dla mnie punktem zaczepienia. Ja przerabiam na swoją własną jakby modłę. To jest tak, na początku rok temu był Zadar sam w lesie i tam po prostu był taki szorcik, gdzie występował Dobrochoczy. No i Dobrochoczy to jest taki duch słowiański, duch lasu, taki drzewiec, nie? No i właśnie, tutaj mamy wiele określeń. Może być ent, dębostwór, drzewiec z różnych kultur. No, my mieliśmy między innymi Dobrochoczego, który tam się w sosnę mógł zamienić. Teraz na przykład Zadar na rybach to będzie inny jakby stwór z mitologii słowiańskiej. To będzie wiedźma wodna.
Właśnie, na chwilkę cię tu zatrzymam. Z tego, co, z tego, co ostatnio z tobą rozmawiałem w, prywat, w prywatnej takiej konwersacji, wspomniałeś, że konsultowałeś się w ogóle w, w tym kontekście.
Mhm.
Opowiedz o tym.
Tak, z Pawłem Zychem. Napisałem do Pawła Zycha, ponieważ w książce Bestiariusz Słowiański, do którego Paweł Zych robił między innymi rysunki, występowała baba wodna, bo ja szukałem, e, potrzebowałem jakiejś takiej staruchy, która jest związana klimatycznie z wodą, z jakimś jeziorem czy rzeczką, no i która no, ma niecne zamiary wobec ludzi. No i żeby był ten taki charakterystyczny czarny charakter, no bo jak w końcu jak komiks dla dzieci, no to musi być to charakterystyczne.
Mm.
Ale baba wodna mi przeszkadzała, jakoś ta nazwa baba wodna mi nie pasuje. Tym bardziej, że był bardzo skąpy opis w tym bestiariuszu, że jest tylko to podstarzała wersja rusałki, która tam przez to, że stara i brzydka, to nie, nie miała takiego powodzenia w uwodzeniu mężczyzn.
Aha.
Więc napisałem do Pawła Zycha, który jest no, na pewno większym ekspertem w tej tematyce niż ja. On w tym siedzi już od paru lat i nie tylko w mitologii słowiańskiej, ale w zamkach, duchach, diabłach i tak dalej. No on tam postarał się znaleźć jakiegoś innego stwora, ale mi zrzucił inne światło na sytuację, że babę wodną nazywano czasem wiedźmą wodną.
O!
I wiedźma wodna to już jest fajna nazwa.
Tak, zdecydowanie.
Tak.
Bardziej taka jakaś, ba- bardziej charakterystyczna, jak ty to określiłeś wcześniej.
No, no wiedźma jest, już kojarzy się jednoznacznie, że to jest ktoś zły.
Faktycznie, rzeczywiście.
I no ja przyznam szczerze, że przerobiłem trochę na swój własny sposób, że no tak jak baba wodna no miała bardzo skąpy opis w, w tym bestiariuszu, a ja jakby potrzebowałem, żeby ona miała pewne zdolności. No i tak jakby przerobiłem na swój własny sposób. I też konsultowałem to z Pawłem, ale trochę wcześniej. On powiedział, że to, to nie chodzi o to przecież, żeby trzymać się jakoś definicji naszych prapra przodków, że Tam, nie wiem, Mamuna to była taki, taki stwór, Dobrochocz to był taki stwór, Bies to był, rzucał kamieniami w kościoły i tak dalej.
Mm.
Że nie, że to już praktycznie żyje. I tak samo jakbyśmy wzięli na przykład mitologię wierzenia tam, nie wiem, irlandzkie, tam leprikony i tak dalej, to również przecież w różnych dziełach popkulturalnych y, mamy przeróbki różne, nie? Że mamy elfy, które nagle są nieśmiertelne, w jakiejś innej grze mamy elfy, co strzelają z łuku, masz nocne elfy, tam krwawe elfy, nie wiem, złote elfy, różne elfy masz i, i wiesz, i samo to tak, to, to żyje własnym życiem. I takie przeróbki moim zdaniem są fajne, dopuszczalne.
Jeśli...
Ja sobie pozwoliłem właśnie Wiedźmę Wodną zrobić taką po swojemu.
Jeśli to, co właśnie usłyszeliście od Filipa, was mocno zainteresowało, będziecie mogli znaleźć Zadara właśnie na Dniu Darmowego Komiksu. Poza Filipem Bąkiem znajdziecie również tam Daniela Giździckiego, Grzegorza Pawlaka, Łukasza Mazura czy Konrada Okońskiego. Generalnie takie czyste, pełną parą all-star, jeśli chodzi o polski komiks, szczególnie też ten e, niezależny. E, będą też spotkania z autorami, będzie mnóstwo, mnóstwo prelekcji, no i oczywiście mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo darmowych e, komiksów. To jeszcze teraz, teraz tak szybko podsumowując, za tydzień aż trzy imprezy w Toruniu Dwutakt, e, w Lublinie jak zwykle LeSzeK, czyli lubelskie spotkania z komiksem, no i Dzień Darmowego Komiksu w Poznaniu. Serdecznie Was zapraszamy do tego, aby zapoznać się tutaj z propozycjami organizatorów, wpaść na którąś z tych imprez. Ja osobiście serdecznie polecam.
Poznanie.
Dokładnie, szczególnie. <laughs> No, a w tym momencie e, skończyliśmy właśnie naszą część prasówkową i teraz tak, zapraszamy na kawałek.
Zapraszamy na kawałek.